Ojciec Syrach Janicki, medytacje franciszkańskie. Zapraszam serdecznie do medytacji franciszkańskich. Jest to okazja do tego, aby przez rozważanie myśli, słów Świętego Franciszka jego życia, na nowo zachwycić się ideałem, charyzmatem, jaki ten święty nam zostawił. Medytacje te napisałem w ciągu kilku lat. Ojciec Syrach Janicki. Tom trzeci. Czyta ojciec Idzi Sorobórski. 31 stycznia: Ministrowie Lekcja: Wszyscy bracia obowiązani są mieć zawsze jednego z braci tego zakonu za ministra generalnego i sługę całego braterstwa i mają ścisły obowiązek być mu posłuszni. W razie jego śmierci, ministrowie prowincjalni i kustosze. Niech wybiorą następcę na kapitule w Zielone Święta. Święty Franciszek reguła zatwierdzona. Meditacjo. Wraz z ósmym rozdziałem reguły, Święty Franciszek podejmuje tematykę struktury zakonu. Po przedstawieniu charyzmatycznych cech swojego braterstwa, Biedaczyna. Dopiero teraz zajmuje się jego zewnętrzną organizacją. Przez to uwidacznia się nie tylko logika, ale i hierarchia wartości u świętego Franciszka. Dał on pierwszeństwo charyzmatowi przed strukturami. Zdawał sobie doskonale sprawę, że nawet najlepsze i najsprawniejsze struktury nie są w stanie zapewnić ducha. Najpierw musi być silna tkanka duchowa braci której mają służyć struktury. Należy zdać sobie sprawę, że zakon sam w sobie nigdy nie jest tylko strukturą charyzmatyczną albo organizacyjną. Te dwa wymiary istnieją dla siebie i jako takie muszą sobie służyć. Wielowiekowa historia zakonu daje świadectwo, że czymś bardzo niebezpiecznym było wpadanie w skrajności. Ruch spirytualnych, który lekceważył struktury, ostatecznie przyniósł wiele szkody zakonowi. Rozbudowana wręcz do absurdu, jurydyczna struktura zakonu w czasach nowożytnych okazała się tylko iluzją wielkości. Kasaty i inne czynniki zewnętrzne bezlitośnie rozprawiły się ze strukturami, ukazując ich słabość i iluzoryczność. Na czele zakonu św. Franciszek postawił ministra generalnego. Rola generała w zakonie jest szczególna. Jest ona niewątpliwie charyzmatyczna. Generał jest sukcesorem Świętego Franciszka i niejako automatycznie przejmuje tę rolę, jaką w zakonie miał biedaczyna. Jego zadaniem jest czuwanie nad tym, aby zakon był wierny swemu charyzmatowi. To on ma umacniać braci, aby byli wierni swemu powołaniu. Każdy brat w generale zakonu ma prawo szukać i znaleźć oparcie i pomoc w zachowywaniu franciszkańskiego charyzmatu. Osoba generała jest łącznikiem wszystkich braci. Poprzez wizyty braterskie w prowincjach bracia mogą w jego osobie niejako spotkać się z całym zakonem. Niewątpliwie ta posługa odwiedzania braci tam, gdzie oni żyją i pracują, ma wielkie znaczenie dla witalności zakonu. Historia zakonu uczy, że obecność generała w prowincjach zawsze przyczyniała się do ich rozwoju i powrotu do pierwszej gorliwości. Czymś niebezpiecznym i wyrządzającym wiele szkody było zarządzanie zakonem niejako z zabiórka bez bezpośredniego kontaktu z prowincjami. Minister Generalny ma także władzę jurysdykcyjną nad zakonem. To on stoi na jego czele i wykonuje według reguły i konstytucji swoją władzę. Minister Generalny ma wyjątkową łaskę spoglądania na zakon nie z perspektywy jednej prowincji czy konferencji, ale z perspektywy obejmującej całość zakonu. Jego spojrzenie jakby z natury jest pozbawione jakiegoś partykularyzmu i zamknięcia się tylko w jednej prowincji. Generał zakonu wraz ze swoją kurią generalną mieszka w Rzymie, stolicy chrześcijaństwa i uczestniczy we wszystkich ważnych wydarzeniach dla Kościoła, takich jak synody i inne spotkania. Dzięki tej szczególnej łączności z Watykanem generał widzi swój zakon Także z perspektywy całego Kościoła Powszechnego. Czymś ważnym w posłudze charyzmatycznej i jurysdykcyjnej ministra generalnego są środki, jakimi się posługuje. Tak jak święty Franciszek, który pisał listy do ministrów, jak i do całego zakonu, każdy generał poprzez swoje listy zwraca się do swoich braci. Pisma Fraternitas. Czy acta ordinis docierają do każdej prowincji, wspólnoty czy brata. Dzięki temu głos ministra generalnego jest łatwo dostępny. Dziś żyjemy w czasach, których figura ministra generalnego nie jest tak odległa i tajemnicza jak kiedyś. W ostatnich latach jego wizyty w naszej prowincji pomogły wielu braciom w odnowie i poczuciu łączności z całym zakonem. Dzięki tej obecności ministra generalnego pomiędzy nami, wielu z nas odczuło pragnienie, aby wierniej wstępować w ślady świętego Franciszka. Oracjo. Dziękujemy Ci, Panie, za generała naszego zakonu, za to, że przewodzi i pomaga nam w życiu charyzmatem franciszkańskim. Prosimy Cię za Niego. Pomacniaj go, oświecaj swoją łaską, obdarzaj potrzebnymi siłami duchowymi i fizycznymi. Udziel nam ducha posłuszeństwa i uległości wobec tego, co poleca nam uczynić minister generalny.